Witam wszystkich. Na imię mam Darek i chciałbym może w niedługim czasie zacząć tworzyć filmy o perfumach. Perfumach, zapachach. Zauważyłem, że na polskim YouTubie, jako że w polskojęzycznym wydaniu, no nie jest tego za dużo. Wziąć pod uwagę obcojęzyczne, dajmy na to angielskojęzyczne, no jest tego bardzo dużo, można się dowiedzieć wiele o perfumach. Można podłapać jakieś nowości, można się dowiedzieć o już istniejących. No jako że nie wiem właściwie dlaczego, ale no jeśli chodzi o polskojęzyczne, naprawdę jest tego tylko kilka kanałów i ja chciałbym dołączyć do tego grona. Jest to mój pierwszy odcinek, jest to odcinek pilotażowy, tak jak można było powiedzieć. I nie wiem, nie mam pojęcia, czy komuś się to spodoba, czy się nie spodoba, ale chciałbym się z wami podzielić moimi doświadczeniami, moimi spostrzeżeniami. Może się komuś to przyda. Mam nadzieję, że się przyda. Po to właśnie chciałbym, żeby powstał ten kanał. Perfumami zajmuję się. Jest to, jak powiedzieć, moje hobby od dawna, ale powiedzmy na jakiś taki wyższy level wszedłem jakieś 4 lata temu. Co mam na myśli, mówiąc wyższy poziom? No chodzi mi o perfumy, chodzi mi o zapachy niszowe. Gdyż na samym początku, tak jak wspomniałem, były to tylko zapachy, powiedzmy, designerskie. Tak powiedzmy w perspektywie czasu wchodziłem na jakieś wyższe poziomy. No tak jak zresztą jest ze wszystkim. I chciałbym się z wami podzielić tym wszystkim, co ja wiem. I chciałem tylko zaznaczyć, że to wszystko, co mówię, co może w przyszłości powiem, bo oczywiście nie wiem, jakie będą oczekiwania, nie wiem, czy to wszystko wypali, ale to, co wszystko mówię, są to tylko i wyłącznie moje prywatne odczucia, doświadczenia. Nie chciałbym nikomu nic narzucać, bo w tym przypadku, jeśli chodzi o perfumy, nie powinno się nic nikomu narzucać. Ja mam taką zasadę, że perfumy są jedne, a nosów jest kilka. Także to, co może podobać się mi, absolutnie nie będzie się podobało innej osobie. I na to trzeba zwracać uwagę za każdym razem. Także Wszystko to, co powiem, jest, powiedzmy, to jest tylko i wyłącznie moje odczucie. Jako że mamy teraz taką porę roku, jaką mamy, a więc jest jesień, za chwilę będzie jeszcze zimniej. Chciałbym, jako w moim pierwszym odcinku, chciałbym Wam pokazać, chciałbym się z Wami podzielić. Jest to, powiedzmy, zacznijmy, jest to, tak, fakt, jest to designerski zapach, ale jest to zapach, ja bym powiedział, z tej najwyższej półki designerskiej. I jako że jest pora jesienna, myślę, że ten zapach jako pierwszy, nie zaczynając powiedzmy od razu z grubej rury, mówiąc kolokwialnie, myślę, że będzie odpowiedni. I jest to właśnie ten zapach, jest to zapach Terre z firmy Hermes. Są to perfumy, to jest wersja Eau de Parfum i są to perfumy męskie. Wydaje mi się, że mogą być dość popularne, bo popularność, no, popularności nie zdobywa się, popularność nie bierze się z niczego, powiedzmy tak. Są to perfumy ostre, to znaczy spicy z angielskiego. Mają bardzo dobrą trwałość, mają bardzo dobrą projekcję, jak na designerskie. Naprawdę, naprawdę można je pochwalić. Nutami są cytrusy, jest to pomarańcza, jest to wetiver, jest to pieprz, paczula, terre, co z francuskiego znaczy ziemia. Także zapach ten miał oddać, powiedzmy, to, co możemy, to, co ziemia nam oferuje, powiedzmy, taką jakby naturę. No i wydaje mi się, że udało mi się, bo zapach jest naprawdę, naprawdę fajny. Ja bym powiedział, że jest to zapach taki nawet uniwersalny. Jego można użyć na dyskotekę, można go użyć do kościoła, można na pogrzeb, można i na wesele. Wydaje mi się, jest naprawdę jeszcze jak wystygnie, jak wyschnie. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie pachnie. Zdaję sobie z tego sprawę, że nie jest to zapach najtańszy, ale jak widzicie, mi zostało jakieś, nie wiem, no mniej niż pół butelki i mam ten zapach bardzo długo. To jest moja pierwsza butelka. Może nie używam go zbyt długo, ale nie może zbyt długo, tylko zbyt często, ale Jeszcze tyle mi zostało, jeszcze tyle mi zostało, a to jest butelka, o ile się nie mylę, tak, to jest 75 ml. Przepraszam, i chciałem dodać, że to nie jest Eau de Parfum, tylko to jest Pure Perfume version. To są czyste perfumy. No, zdaję sobie też sprawę, bo miałem do czynienia z prawdziwymi Pure Perfumes. Nie mają może tyle mocy, co powiedzmy niszowych marek, czy czyste perfumy, ale naprawdę, naprawdę są fajne, naprawdę warto by było się koło nich zakręcić, zainteresować. Kreatorem tych perfum jest dość dobrze znany nos Jean, jest to Jean-Claude Ellena. Kreator bardzo, bardzo wielu, bardzo wielu bardzo dobrych zapachów. On współpracuje z firmą Hermes, jest on, powiedzmy, ich prywatnym tworzycielem perfum. Mówiąc szczerze, nie wszystkie firmy mogą sobie na to pozwolić. Jest to na pewno bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, jest to bardzo drogi biznes. No ale biorąc pod uwagę, że jedna torebka Hermes kosztuje kilkanaście tysięcy euro, pewnie mogą sobie pozwolić na swojego prywatnego perfumiarza. Co więcej o zapachu? Zapach ten wygrał w 2007 roku jako najlepszy zapach męski. Nazywa się Fifi Award Fragrance of the Year. Także naprawdę warto, polecam go panom, może i paniom, kto wie. Przecież nie jest powiedziane, że kobieta nie może używać męskich zapachów i na odwrót. Jeszcze raz polecam, proszę się nie krępować i zapoznać się z tym zapachem, tym bardziej, że jak mówię, jego właściwie można używać na każdą porę roku, ale wydaje mi się, że teraz taka jesienna pora chyba najbardziej by była optymalna dla tego zapachu. Jeśli macie jakieś pytania, chcielibyście dowiedzieć czegoś więcej, nie krępujcie się, piszcie pod spodem. A z mojego doświadczenia, z tego, co wiem, postaram się z wami podzielić wszystkim i odpowiedzieć na pytania. No i co? I czekam na wasze odpowiedzi i w sumie to jedno główne pytanie, czy chcielibyście usłyszeć jeszcze kilka zdań na temat innych zapachów, gdyż w mojej kolekcji, no, Może nie jest to kolekcja jakaś największa na świecie, ale mam kilka zapachów i chciałem powiedzieć, że mam w mojej kolekcji przede wszystkim perfumy. Są to wody perfumowane i są to w dużej większości zapachy niszowe. Także no, wydaje mi się, że byłoby o czym porozmawiać. A mówię o tym dlatego, że widziałem na filmie u jednego z youtuberów perfumowych, gdzie było pytanie, a kiedy dasz coś o perfumach? Bo youtuber ten, jak zauważyłem, mówi sporo o designerskich zapachach. No i właśnie to mnie tak trochę natknęło, że ja mam kilka w swoim, jakby to powiedzieć, w swoim zapleczu i warto by było się tym podzielić. Warto by było się podzielić wiadomościami, a chodzi też o to, żeby nie kupować czegoś w ciemno, bo naprawdę kupić coś w ciemno to nie jest problem i wydać kilkaset złotych, ale potem jest żal i rozczarowanie, a tym bardziej, że jak zapach naprawdę mi nie podejdzie, tobie nie podejdzie, może być później problem, jeśli chcąc się go pozbyć, będzie go bardzo trudno sprzedać, a stojąc na półce, no właściwie jest bezużyteczny. To są pieniądze zamrożone, bo my się nim psiukać nie będziemy, a i komuś przyjemności nie zrobimy. Także przed tym też przestrzegam, żeby kupować perfumy, ale wcześniej zapoznając się z ich treścią. Ja sam kilka razy się nadziałem, no ale to doświadczenie uczy człowieka. Także jeszcze raz dajcie mi znać, co o tym myślicie i zobaczymy, co da się zrobić. Czy będziemy kontynuować, czy może dać sobie spokój, albo może po prostu zrobić jeszcze kilka krótkich odcinków, bez względu na to, czy ktoś będzie lubiał to, czy nie, czy po prostu tak dla waszej wiadomości. To tyle z mojej strony, dzięki i do zobaczenia, mam nadzieję.